Co mówiła ta pani na koncie Tomasza? Tomasz Po. Jest rozmowa z panią, której porwano dzieci. Ja nie znam dokładnie tej historii, ale rozmowa była na temat rzeczywistości, w której żyjemy. I to jest druga część. Jesteśmy ofiarą, my Polacy jesteśmy ofiarą. Nasz naród jest ofiarą zorganizowanej grupy przestępczej, która się składa z ludzi różnych narodowości, nie? To nie jest tak, że Polacy nie są przestępcami, a ktoś jest... Nie. Ta zorganizowana grupa to są ludzie, którzy działają w tej z różnych narodowości, mówią różnymi językami. Teraz oni żerują na nas, oni żerują, oni nas trują, oni nas likwidują, oni chcą nas wyprzeć właśnie tymi niskimi pensjami, tym wszystkim chcą nas wyprzeć. Dają nam jakąś propagandę, tematy zastępcze, a tak naprawdę dokonują na nas egzekucji przestępczości, nie? No i przyjmują nasze dobra, przyjmują wszystko, co do nas należy, co my wypracowaliśmy. Oni chcą to całkowicie przejąć, oni chcą na Polsce położyć totalnie łapę, nie? No i to, co my musimy zrobić, my jako Polacy, no nie możemy się ich bać, musimy na nich donosić, musimy się łączyć, jednoczyć. Ta jedność i przeciwstawienie się oprawcy to jest na niego największy bicz, nie? Oprawca, wróg działa w taki sposób, żeby nie było w otoczeniu świadków. Wróg ma dwie twarze, a może i więcej tych twarzy ma, nie? Powiedzmy tak, ma dwie twarze, tą prywatną i tą dla publiki, ale ta prawdziwa twarz to jest przestępcza twarz, której wy nie widzicie, bo oni to robią, kiedy wy nie widzicie. No i wiecie, prywatnie lansują się tym, czego się dorobili, pokazują, ile mają i w ogóle, nie? To jest ta jedna twarz. Ale nie robią tego w miejscu, gdzie dokonują przestępczości, czyli nie lansują się w miejscu przestępczości, tylko ubierają się bardzo skromnie, głównie w czarne ubrania, na sportowo, czyli Tą pracę wykonują w taki sposób, żeby nie być zauważeni. Jeżeli w danym otoczeniu są inni ludzie, to oni się do nich upodabniają, tak? Do tych sąsiadów. Najpierw przestępca zbiera informacje na temat ciebie. Oni was prześladują, nie? Zbierają informacje o was. Przewaga to, że działają w zorganizowanej grupie, że kontrolują, mają poustawiane kamery, wszystko wiedzą o was, tak, zbierają informacje i tę wiedzę o was wykorzystują, żeby was zniszczyć. Teraz to, co mówię, to są moje przemyślenia. No i ta pani właśnie mówi o tym, co ja, że my musimy się połączyć, że musimy się przeciwstawić i w nich uderzyć, nie? Że oni nie myślą o naszym dobru, oni chcą po prostu przejąć totalnie łapę nad wszystkim. To widać, to już widać, tak? Rozwieszanie swoich symboli, swoich flag. To już jest takie nazywanie ulic, to już jest taki sygnał, nie? Że jesteśmy pod okupacją. Tak jak mówię, to nie jest tak, że wróg jest jeden, Putin, tylko to zło jest różne, nie? I w tej zorganizowanej grupie przestępczej są ludzie różnych narodowości, są także Polacy, nie? Ci polskojęzyczni. Ta kwestia Putin i tak dalej, Rosja wróg i w ogóle, to jest propaganda, nie? Żeby ludziom zamydlić oczy. Tu chodzi o przestępczość zorganizowaną. Oni zasiadają w urzędach, oni decydują. Jeden drugiego kryje, jest taki klientelizm, czyli opłacanie siebie wzajemnie. Co jest ich słabą stroną? Słabą stroną jest to, że są niewydolni ogólnie, że nie są w stanie logicznie myśleć, dlatego że ciągle chodzą naćpani. Oni ciągle ćpają, stymulują się też narkotykami jakimiś i kofeiną, ale tak naprawdę są niewydolni. Najbardziej aktywni są w nocy między godziną 19 a 4. Zdarza się, że w ciągu dnia robią jakieś akcje, ale najbardziej aktywni, najbardziej, wiecie, są w nocy. Co ta pani powiedziała? Nie mają prawa kryminaliści sprawować władzy Za polskie pieniądze. Na przykład dostają 10 tysięcy za fałszowanie jakiejś dokumentacji. Nie? A wy pracujecie za te 2000 marne. Łapią nas na czymś, za byle co, tak? Za byle co nas łapią. Natomiast sami dają sobie przyzwolenie. Ja wam mówiłam, oni naszych granic nie szanują. Oni szanują tylko swoje, nie? Wymagają od was, żebyście ich granic przestrzegali, ale oni waszych nie przestrzegają. Ich celem jest po prostu zlikwidować Polaków i przejąć Polskę. To jest ich cel główny. Ta pani powiedziała tak, dokonują ludobójstwa urzędniczego, właśnie prześladują, terroryzują, dorabiają się, likwidują nas i mają przejąć wszystko. To co jeszcze jaka jest ich słaba strona? No słaba strona jest właśnie to, że ich sposób funkcjonowania, nie? Że są pod wpływem używek, że nie są świadomi do tego, nie są świadomi, co się tak naprawdę wokół dzieje, nie? Natomiast zdrowy człowiek może ruszyć głową, może ruszyć swoją inteligencją. Oni nie mają inteligencji, oni mają po prostu system. I mają przewagę nad wami, dlatego, że wy nie znacie tego systemu ich funkcjonowania. I ja to powiedziałam, na czym polega ten system ich funkcjonowania. Powiedziałam w części pierwszej i teraz też w części drugiej. I ich słabą stroną jest to, że są ciągle na używkach, że mają problemy z myśleniem, że działają na emocjach, na takich niskich instynktach. Natomiast wy jesteście zdrowi, wy macie rozum, wy możecie ruszyć głową, ruszyć tym swoim rozumem. Nie, oni działają tylko na dopalaczach i na... Oni nie ogarniają własnego życia nawet. Bardzo zachowują pozory. Oni nawet nie są w stanie ogarnąć siebie, swojego życia. Ale świetnie udają, świetnie udają. Przewagę mają, bo są w zorganizowanej grupie przestępczej. Ale tak jak mówię, jeśli nie będą mieć pieniędzy, nie będą mogli ich opłacać. Na pewno nie chcą utraty wolności. Tego się najbardziej boją. I takiego społecznego ostracyzmu, ujawnienia przed ogromną ilością ludzi. Oni bardzo tego nie chcą.
Ludzie po prostu wokół nich są przekupywani i dlatego robią to, co oni chcą. Jeśli się taką grupę rozbije się tych sługusów prawdą, nie? No to oni się zaczynają między sobą kłócić, nie? Bo tam wszystko jest tylko na kłamstwie. Naszą mocną stroną jest to, że możemy się zjednoczyć, działać razem, współpracować dla dobra naszego państwa, dla dobra nas, nas wszystkich. No i że mamy rozum, mamy inteligencję, mamy te wszystkie nasze umiejętności do wykorzystania. I to, co nas blokuje, no to właśnie ten lęk. Ale tu nie ma co się zastanawiać, nie? Tutaj trzeba na nich donosić i walczyć o tą sprawiedliwość. Nie można biernie się tylko przyglądać. Trzeba coś z tym robić. Cały czas nieustannie trzeba stawiać granice im. Wyznaczać granice. Nie wolno odpuścić. Oni sprawdzają, na co mogą sobie pozwolić.